Cześć, witam wszystkich gitarowych maniaków. Dzisiaj pokażę, jak wyregulować gryf w gitarze. Aby sprawdzić, czy nasz gryf jest dobrze wyregulowany, dociskamy wybraną strunę na pierwszym i ostatnim progu. W połowie długości gryfu, w okolicy progu ósmego, sprawdzamy odległość pomiędzy metalowym pruszkiem a struną. Powinna ona wynosić około 0,2 do 0,3 mm. Jeśli struna dotyka progu, oznacza to, że szyjka jest źle wyregulowana. Zapewne odczuwacie to podczas gry w niższych pozycjach, ponieważ wtedy struny nieprzyjemnie brzęczą. Jeżeli struna jest oddalona od metalowego pruszka więcej niż 0,3 mm, mówimy, że szyjka jest wklęsła lub łódka gryfu jest za duża. Skutkować to będzie niestrojeniem gitary na progach, co jest spowodowane za dużą odległością, jaką musi pokonać dociskana do gryfu struna. W gitarze elektrycznej najczęściej dojście do pręta regulacyjnego znajduje się na główce gitary. W gitarach akustycznych dojście do pręta znajduje się wewnątrz otworu rezonansowego. Aby rozpocząć regulację gryfu, najpierw musimy znacznie zwolnić naciąg strun, aby nie zerwać gwintu. W przypadku szyjki wypukłej odkręcamy nakrętkę, wykonując zależnie od potrzeb od 1/4 do 1,5 obrotu przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. W przypadku szyjki wklęsłej przykręcamy nakrętkę, wykonując obrót zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Następnie stroimy gitarę i powtarzamy wszystkie kroki aż do momentu, w którym odległość między metalowym pruszkiem a struną będzie miała 0,2 do 0,3 mm. Jeżeli nie potraficie ocenić wzrokowo tej odległości, użyjcie szczelinomierza. Dziękuję wszystkim za uwagę, subskrybujcie mój kanał i zapraszam do obejrzenia kolejnych filmików.